Wszyscy?
Tak.
trzy, dwa, jeden. Robert Ruchała po gali K S W dziewięćdziesiąt cztery. Spodziewałeś się, że potrwa to tak szybko?
Nie, nie spodziewałem się, ale mogę wam powiedzieć, że spodziewałem się, że wejdę tam jako bestia. Po prostu jako bestia. Byłem mega naładowany na rozgrzewce, po prostu, no nie wiem, kurczę, ile razy ten Filipa podłączyłem. Musiał tyle razy tam, kurczę, no, no po prostu trafiłem go milion razy na tej rozgrzewce i mówiliśmy tak, front wejdzie, front wejdzie.
Nie pamiętam.
Ja ciebie nie. Mówiliśmy, front wejdzie i wszedł. Naprawdę, ale tego fronta to milion razy przerobiłem na tarczy u mojego wujka nad kapliczki Wójcia. U Wolana robiliśmy go milion razy, w sparingach jeszcze go robiłem, no naprawdę yy, po prostu w tej grze znaleźliśmy yy, to, co Dawid Śmielowski zrobił i, i chcieliśmy też to wykorzystać, no ale po prostu przez całą walkę miałem kopać te fronty, a akurat pierwszy wszedł.
Oprócz frontów też lewy prosty chyba pracował bardzo dobrze, to?
Ale to lewy prosty zawsze biłem. Tylko po prostu teraz jakoś mocniej, nie? Chciałem pokazać, że jest moc. Eee, wszedł, w ogóle jak wszedłem i biłem te piątki z każdym, mówię, ja pierdzielę, dajcie mi już wejść, byłem tak naładowany, czułem, że normalnie mam płomienie na głowie, no nie? Myślicie pewnie, że jestem nienormalny, ale jakby my jesteśmy chyba nienormalni, że wychodzimy do klatki, bijemy się, a jeszcze się z tego cieszymy.
Robert, ja wiem, że ta walka była niezwykle krótka, ale czym ona się różni od tej poprzedniej? Samym movementem e, Patryka? Czy on wyglądał już jak inny zawodnik według ciebie przez te kilkadziesiąt sekund?
Yy... Jeszcze raz?
Jeśli chodzi o sam styl poruszania się, czy, czy stanowiło to jakąkolwiek różnicę co do tej poprzedniej e, walki? To był inny zawodnik już według ciebie?
No, no tak, oczywiście, no Patryk przecież przeszedł tyle walk, że yy, zdobył mega doświadczenie, że on był już całkowicie innym zawodnikiem, no nie? Widać było z Danielem Rutkowskim, jak walczył, no nie? Ja się spodziewałem najlepszej wersji Patryka, on był mega zmotywowany, widzieliście na wywiadach, jaki był, wiesz, yy, z chęcią taką, że zdobędzie ten pas. Tylko ja też byłem pewny, ja byłem bardzo pewny, tylko chciałem po prostu wam to pokazać, no i, i, i myślę, że mi się udało, no jakby... No kurczę, biliśmy się o pas, no, każdy chciał wygrać, nie?
Czy było coś, czym cię Patryk zaskoczył?
Mm, nie pamiętam, ale znaczy no to było bardzo krótkie, nie? Jakby... Nie wiem, w sumie nie, no nie, no bo tam, są, jak nie pamiętam jak ta walka była, no ale parę, parę lewych, zahaczył mi tylko tym low, low kickiem, ale ja wiedziałem, że po prostu będzie kopał do low kick. Chciałem zabierać nogę, ale akurat mi się nie udało wtedy.
Był taki podbródkowy cios Patryka, który doszedł celu, pamiętasz go?
Nie pamiętam. Czyli dostałem. <laughs>
Robert, y, otrzymać y, słowa uznania od takiej legendy, jaką jest Mamed Khalidov, no to jest coś naprawdę niecodziennego i nieoczywistego. Powiedz, o czym dokładnie y, rozmawialiście sobie podczas tej krótkiej chwili.
A ty masz nagrane przecież chyba.
Tak, mam, ale chciałem, żebyś się ze wszystkimi podzielił.
Okej. Jasne. No Mamed, no po prostu legenda, no bardzo dziękuję mu za słowa, no po prostu powiedział mi, że widać było jak wchodziłem do klatki, że jest ta pewność i, i po prostu to co robiłem, no że to było fenomenalne, no nie? I takie słowa od takiej legendy, no kurczę, zapały za serduszko.
To może teraz walka w boksie, rozmawialiśmy ostatnio, jesteś na nią chętny, ten lewy prosty dobrze pracował, więc kiedy zobaczymy Roberta Ruchałę w bokserskich rękawicach i między linami?
Może gdzieś na Epiku jak będzie sytuacja, ale nie, nie skupiam się, no chcę M M A, no jakby to jest, to jest mój bazowy styl, tak? Ja lubię też kopać, lubię wywracać, więc jakby skupiam się na M M A, ale jakby była jakaś sytuacja, że nie wiem, na Epiku można zawalczyć, a daleko mam do walki, to, to bym wyszedł po prostu w bokserskim starciu.
To może na gali w Radomiu walka z Danielem Rutkowskim, wczoraj pokonał Salima Tuari, rewanż za kolegę.
Ale gdzie, jakby na Epiku?
Nie, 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 chodzi mi o galę w Radomiu, o pas e, wagi piórkowej z Danielem Rutkowskim w M M A.
Aha, no ale to wiesz, no to, to akurat wiesz, ja nie
Dan jest po porażce też, nie?
Daniel jest po wygranej.
mam...
W M M A?
Tak.
A tak, prze-, przepraszam, z Niweszem wygrał.
No słuchajcie, nie wiem, nie wiem, nie zastanawiam się, ja jak wszyscy mnie pytają o plany co dalej, to nie mam pojęcia, no jakby, słuchajcie, za cztery dni mam urodziny. Po prostu chcę się tym teraz nacieszyć, nie? Jakby to jest dla mnie teraz najważniejsze. W ogóle w przedsionku jak wychodziłem, mówię tak, ja pierdzielę, za cztery dni mam urodziny, Robert, nie możesz być smutny na tych urodzinach, musisz to zrobić, musisz zrobić, zabrać ten pas, no i zabrałem, nie?
Wiesz, Robert, bo my trochę nie wiemy, co tu z tobą zrobić, bo pewnie męczą cię już te pytania po raz kolejny o Saladina Parnasa. Nie wiadomo, czy on zostanie w K S W, czy będzie tutaj, a czy ty w ogóle widzisz teraz jakiekolwiek inne rozwiązanie dla kategorii piórkowej, czy jednak myślisz, że zostaniesz tym regularnym mistrzem?
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie zastanawiam się teraz nad tym, chcę się cieszyć wygraną, po prostu nie wiem, jakby... Zobaczymy, no. To też nie zależy ode mnie, czy, czy Saladin zostanie, czy nie zostanie, czy pójdzie gdzieś dalej, czy ja będę tym mistrzem, czy, czy jakieś inne walki będą, no nie wiem, nie mam pojęcia, nie chcę się nad tym teraz zastanawiać w ogóle.
W piątek mówiono, że to jest Ruchała trzy zero, teraz strach się bać, jak będzie cztery zero.
Tak, tak, tak. No, to prawda, ale no na razie trzy zero, niech zostanie ta wersja. <laughs>
Robert, no to teraz masz znakomitą kartę przetargową do negocjowania walki w Nowym Sączu. Wiemy, że prawdopodobnie w tym roku jej nie będzie, ale może Robert Ruchała jednak szepnie słówko do władz K S W.
Może i tak, no może, może szepnę, yy, zobaczymy jak to się wszystko ułoży, jaki będzie plan. Też K S W sto jest fajną opcją, nie? Jakby no taka gala, tam same gwiazdy też kurczę walczą. Pewnie będzie się bił Pudzia, może i Mamed, więc zobaczymy, nie? Yy, no nie wiem, co mam powiedzieć, po prostu jestem tak zadowolony z siebie dzisiaj, że chcę, jedyne co to po prostu chcę wyjść i, i się tym cieszyć, no.
Wybaczyłeś już Kamilowi Szkaradkowi?
Ale czego?
No o, o tym, co ostatnio nam mówiłeś wczoraj, o tej sytuacji, kiedy robiłeś wagę z tą suszarką i tak dalej.
A, no oczywiście, tak, tak, nie, no to oczywiście, że mu wybaczyłem. Yy, to jak, jak Kamil mnie teraz tu wspierał, mówi tak, Robert, znokautujesz, znokautujesz, zobaczysz, masz takie kopnięcie, masz takie uderzenia, zobaczysz, zrobisz to. No i uwierzyłem, uwierzyłem, dziękuję mu za te słowa. Ogólnie wszyscy we mnie wierzyli, wszyscy we mnie wierzyli, że mogę to wszystko zrobić i no i zrobiłem to, no nie, po prostu wystarczyło uwierzyć. I no oczywiście, że mu wybaczam, no jakby trochę mnie tam mm, męczył, no bo słuchajcie, byłem w wannie, tam gdzieś mi suszarką po głowie jeździł, chciał mi wrzucać do, do tego, do wody, ale wiadomo, żarty, nie?
Czy jak dzisiaj zaczniesz się cieszyć po wygranej, to myślisz, że skończysz do urodzin za te cztery dni?
A to na pewno. <laughs> Znaczy słuchajcie, no ja też nie piję, nie? Jakby ja się cieszę sa samym tym dniem, no jakby zjem torta, po, zjem jakieś, nie wiem, słodycze, bo to jest dla mnie najważniejsze, słodycze, jakieś chipsy i, i w sumie to będzie moje świętowanie, nie? Ja nie muszę pić nic, po prostu full, full focus na sport.
Robert, no to od nas co? Wszystkiego najlepszego, przede wszystkim dużo zdrowia, bo tak jak dzisiaj sobie to zaobserwowaliśmy, no całą resztę ty potrafisz swoimi własnymi rękoma, no i teraz przede wszystkim kopnięciami sobie wywalczyć. Także wielkie gratulacje od nas, no i spełniaj marzenia chłopaku, bo to jest dopiero początek, mam wrażenie.
Tak jest. Dziękuję bardzo wam wszystkim tutaj zgromadzonym. Dziękuję wszystkim ludziom, którzy mi kibicowali, którzy za mną przyjechali. Czułem wasze wsparcie, e, widziałem was. E, no, no było coś, coś świetnego i tak jak widzieliście emocje tam tutaj w tej klatce, to ja jeszcze że nie wiem, co ja robiłem, nie? Że szajbus, szajbus straszny. No ja gdzieś tam chciałem salto robić z tej klatki, kurde. Dobrze mnie ci ochroniarze powstrzymali, bym sobie rozwalił kolana. Nie wyszedłem pewnie do werdyktu, yy, więc dziękuję, że mnie powstrzymali i, i w ogóle nie pamiętam, co ja tam robiłem, nie? Ale takie miałem emocje, wiesz, że to się skończyło nokautem, że to walka o pas, że, że na takiej gali, no niesamowite, nie? No nie mogłem sobie tego lepiej wymarzyć, no.
Co, gratulacje.
Dziękuję bardzo. Pozdrawiam was wszystkich.
Dziękujemy.